Mamy drugiego czerwca, Światowy Dzień Pracowników Seksualnych. Witam Państwa Marcin Masny w, z komentarzem o zakończonych przed kilkunastoma godzinami, o, prawie dwudziestoma godzinami już u mnie, wyborach prezydenckich w Polsce. I na początek pokażę książkę, która jest w moim sklepie. Sklep jest w opisie filmu Demokracja na bruku, bo książka jest właśnie o procesach demokratycznych. W procesie demokratycznym, pseudodemokratycznych oczywiście, bo mamy masońską demokrację osiemnastowieczną, która nie jest tą oryginalną demokracją, jest fasadą skrywającą rządy oligarchii. W procesie demokratycznym, czy pseudodemokratycznym, który obejmuje wybory, ale przede wszystkim negocjacje wśród elit, szantaże, korupcję, fałszerstwa. No, w tym procesie prezydentem Polski zostanie najpewniej, już prawie na pewno, od przemienienia pańskiego niejaki Karol Nawrocki, którego zwą czy zwali Alfonsem i to już do niego może przylgnie. Pewny jestem, że jemu to nie przeszkadza, to twardy zawodnik, chociaż podobno obrażalski, więc nie wiadomo, czy się teraz nie narażam, ale już się naraziłem tyle razy, że gdyby ktoś to notował, no ale tak wielu Polaków, nie tylko Polaków się naraziło, że nie sposób nas wszystkich prześladować. Nawrocki nie będzie kwestionowany. Już to wiadomo i było wiadomo, kiedy wieczorem, ten wieczór Trzaskowskiego się jakoś tak smutno skończył. Kilka gazet się dzisiaj wygłupiło. Super Express prezesa Benbenka, znany z, no, kontrahent, prezes Benbenek to wybitny kontrahent PiSu, tym razem pomylił się na niekorzyść PiSu, no to, to, ale jemu to też nie może zaszkodzić, jemu nic nie może już zaszkodzić, jest stary i ustawiony jak mało kto. No i również Gazeta Wyborcza się rypnęła na pierwszej stronie, głosząc zwycięstwo Trzaskowskiego. Ale to przebaczmy im, przeba- to będzie im to przebaczone, tak? Na miniaturze tego filmu, na okładce tego filmu widnieje kawałek tweeta od Ursuli, Ursuli von der Leyen, która pogratulowała Nawrockiemu i przystemplowała jego zwycięstwo. To znaczy, że już nie będzie protestów. No coś tam będzie oczywiście, coś tam przez dwanaście, nie, przez dwa, dwa tygodnie oczywiście. W P K W się będzie tam kotłowało, zanim stwierdzą cokolwiek ostatecznie, ale no już widać, że stwierdzą to, co mają stwierdzić.
Po kilku godzinach od zamknięcia te, tego teatrzyku wyborczego dzisiaj, w sumie po no, kilku, może nie kilku, może ładnych kilku godzinach, podobnie jak było w Ameryce jesienią z wyborami prezydenckimi, w których wygrał Trump, tak samo właściwie, było już jasne, że demokraci tamtejsi i tutejsi się poddali. Poddali się. W Polsce jest to jeszcze bardziej spektakularne, bo różnica była znikoma. Mogliby walczyć przecież, gdyby byli przekonani, że coś ugrają, no to dwieście tam, nie, nie dwieście, sto kilkadziesiąt tysięcy głosów różnicy, no to jest o co zawalczyć, można to zakwestionować jakoś, no ale y, chyba nie będą y, walczyli. Jak po, no skoro von der Leyen pieczętuje, to już raczej nie ma co walczyć. To zostało już ustalone. E, wiemy oczywiście, że ta różnica była, no, może nie taka znikoma jak w exit polach, ale jednak nieduża, mimo masowego dorzucania kart przez naszych tu rodzimych demokratów w komisjach, w tych komisjach, nad którymi oni mieli całkowitą kontrolę, zwłaszcza na obczyźnie. Zaświadczeń o głosowaniu w tych punktach zagranicznych pobrano w tym roku ponad siedemset tysięcy. Jest to zupełnie niewyobrażalna, do, jak, jak, jak do dziś, do, nie, niespotykana do dzisiaj, do wczoraj liczba. Także no, można było podejrzewać, że na pewno nie trzeba było podejrzewać. Wiadomo, są świadectwa z różnych obwodów wyborczych tam zagranicznych, że, no, że nie było żadnych mężów zaufania, opozycji, że była kontrola całkowicie sprawowana przez lokalne elity demokratyczne czy też salonowe, no i przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Radka Sikorskiego, do którego zaraz jeszcze wrócę, bo Radek Sikorski demonstrował lojalność wobec Trzaskowskiego, no ale on przecież przegrał te, powiedzmy, prawybory w Platformie. On chciał kandydować i on miał pewnie dużo większe szanse te wybory wygrać. E, tak, e, no cóż, albo Nawrocki będzie, to, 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 to przyklepanie, błyskawiczne przyklepanie triumfu Nawrockiego dowodzi, że albo ma realizować wytyczne obu globalnych klanów, czyli tego starego globalistycznego, tych różnych Rothschildów, Rockefellerów i ich tam różnych małych Sorosów, I drugiego klanu, czyli tej ekipy wschodzącej, tych, tego odłamu głębokiego państwa amerykańskiego z Trumpem jako twarzą, z Thielem, z Muskiem, czyli tych nowych miliarderów, którzy chcą przejąć władzę od starych rodzin, albo może nie będzie realizował wytycznych obu tych klanów, może będzie realizował tylko wytyczne jednego z nich, tego nowego. Może stara wataha się po prostu poddała w Polsce, tak jak nie poddała się w Rumunii. Tak czy siak, po owocach poznamy, po owocach, które nie będą pewnie w żaden sposób odnosiły się do tego programu dla wolnej Polski, bo Polska nie bardzo na razie ma w ogóle widoki na taką jakąś suwerenność, zwłaszcza że Polacy nie bardzo są do niej teraz zdolni, jak się wydaje. No, też polecam tę książeczkę. Polska jest, nie tylko Polska zresztą, cała Europa jest w stanie tak, tak potwornej degeneracji, że żyjemy w tym, więc zwłaszcza młodzi tego nie widzą, ale my starzy już coś widzimy, a przecież my starzy też wychowaliśmy się w degeneracji, tak? W porównaniu z tym, co z ludzkością działo się wcześniej. Było źle, ale nie było błędu. Znaczy, ludzkość była zła, ale nie była zwariowana. Tak czy siak, jak mówię, skoro wygrał nie tyle wybory, Nawrocki wygrał wybory, a dokładniej całą rozgrywkę, musi być kandydatem Trumpa. Dlatego napisałem Polski Trump, bo tak samo jak Trump wygrał rozgrywkę i jest jego zapewne kandydatem. Myliłem się, kwestionując to, że jest jego kandydatem, myliłem się, że tam jeszcze Krzysztof Bosak może ma jakieś szanse go zastąpić jako kandydat Trumpa, właśnie nie. No nie, no Nawrocki to Nawrocki, on jest, nie na darmo się Trump z nim jednak pokazał i nie na darmo dzisiaj niejaki Posobik pochodzenia polskiego, publicysta twitterowy, nie tylko oczywiście, i działacz amerykański, w wielu tweetach od, od samych wyborów w zasadzie, od, od, od wieczora sobotniego przez wiele godzin podkreślał, że tutaj wy nam nie podskakujcie, to do globalistów i do rządzącej w Polsce ekipy, wy nam nie podskakujcie, bo Nawrocki jest i będzie prezydentem. Posobik czy Posobiec był w... Nie, jego syn, jego syn zdaje się był, już nie pamiętam, który z nich, albo on sam, albo jego syn, albo ktoś tam z jego rodziny był w Rzeszowie na C PAC-u rzeszowskim. Były dwa C PAC-i niemalże jednocześnie w ubiegłym tygodniu, te dwa zloty tak zwanych konserwatystów w Rzeszowie i Budapeszcie. W Rzeszowie najpierw, potem w Budapeszcie. Ciekawe, że tam się te ekipy podzieliły, bo W Budapeszcie z Polski był mecenas Kwaśniewski i wicemarszałek Bosak, ten mój niedoszły kandydat Trumpa. No a w Rzeszowie była ta śmietanka PiSu. Zostawmy, bo to już teraz nie ma znaczenia. Bardzo nam się ładnie w tym antysystemie, tak zwanym na prawo od PiSu, udało zachować pluralizm. Korwin i Braun deklarowali, że zagłosują na Nawrockiego. Czy Braun zagłosował? Nie wiem, nie widziałem zdjęcia z kartą nad urną. Może jest takie zdjęcie, ale przegapiłem. No może tylko gadali. No, prawdę mówiąc, co do Korwina podejrzewam, że tylko gadał, żeby głosować na Nawrockiego. Sam pewnie nie głosował, bo no, ja nie głosowałem. Teraz przyznaję, że nie poszedłem na te wybory. Podobnie jak wielu innych. Inni z kolei zakreślali dwa, dwa okienka i dopisywali kogoś tam jeszcze, albo, albo coś innego robili z kartą wyborczą. Nie jest tych głosów nieważnych tak dużo. Oczywiście też one, te dane nie muszą być <laughs> prawdziwe, no ale jest to około jednego procenta zaledwie. No a ten jeden procent to też dużo, tak? No to jest y, też około dwieście tysięcy głosów nieważnych, czyli że głosów niezadowolonych ze wszystkiego, z całego systemu, tak? Wszyscy są zadowoleni w naszym antysystemie. Nasza nawrocko-sceptyczna mniejszość, w której ja jestem, antysystemowa, nie zamierza zaprzestać gęgania. No będziemy gęgać na temat PiSu i Nawrockiego, bo zasłużyli na to i, i pewnie niestety będą nadal zasługiwali. Ja tam nadziei wielkich nie mam, w odróżnieniu od tych kolegów i mentorów naszych, którzy wyrażają takie nadzieje. Zobaczymy, co będzie. Co do mnie, zamierzam być oczywiście uprzejmy wo- wobec panów Brauna i Korwina, którzy deklarowali właśnie to. Braun zrobił w ogóle całą akcję przecież ostatnie dni kampanii, to była wielka pielgrzymka Grzegorza Brauna po mediach. Nawet żeśmy się zderzyli w jednym takim miejscu, żeśmy sobie prawicę podali, a mogliśmy lewicę, więc po, no, była pielgrzymka po prostu z zachwalaniem głosowania na Nawrockiego. Korwin przez całą niedzielę, co dwie godziny namawiał, tak trochę jakby nie swoim stylem, do głosowania na Nawrockiego, używając moim zdaniem niegodnych argumentów. I myślę, że to nie był on, że no ktoś mu tam to konto zhakował. A nazajutrz, czyli dziś, już mi się dni mylą, ale nazajutrz to <laughs> dziś poniedziałek, napisał rano, że na wybory idą tylko nieroztropni. Tak, tak trochę się odciął od tych swoich namów z niedzieli.
Zakładam, że sam na Nawrockiego nie głosował, podobnie jak ja, no bo po prostu nie jest nieroztropny, prawda? I jak wyzywa wyborców od głupców, no to sam się do nich nie zalicza. Cieszę się z wyniku, bo dzięki niemu władza nad nami będzie słaba i to słabsza niż od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No była ona silna za czasów mono władzy pisowskiej, kiedy Duda był prezydentem, a Nawrocki był, nie Nawrocki, Morawiecki był premierem. Potem zrobiła się słabsza, no bo kiedy Duda był prezydentem, a premierem Tusk przez półtora roku, no to sobie trochę wchodzili w paradę, no zwłaszcza Duda wchodził troszeczkę w paradę, troszeczkę w paradę Tuskowi, nie mógł bardziej zdecydowanie, chyba nie chciał. Nawrocki będzie silniejszym prezydentem niż Duda, natomiast jego antagoniści rządowi są już wyraźnie słabsi. Ta porażka jest dla nich, jest ich porażką, to nie jest porażka Trzaskowskiego, to jest porażka Tuska, to jest porażka całej tej większości parlamentarnej, która częściowo z absolutnie, znaczy z dobrą miną do złej gry, to zwłaszcza dotyczy P S L-u, ale też Hołowni przecież, i też chyba w pewnej mierze Lewicy, może nie, nie całej, no poparła Trzaskowskiego, ale no w P S L-u na pewno, na pewno znaczna część elektoratu głosowała przeciwko Trzaskowskiemu, to, to jasne. Mam dwie myśli na przyszłość i tylko dwie na razie, po to, żeby też nie zagadywać niepotrzebnie, bo przecież po co tyle gadać. Mówić o dezintegracji tego obozu zdrady narodowej, jak PiS nazywa obecną ekipę rządzącą, mówić o tego obozu dezintegracji było zdecydowanie, byłoby zdecydowanie za wcześnie, ale, no ale, prawda, tam no, też reakcje tam Hołowni czy P S L-owców pokazują, że tam entuzjazmu dla Trzaskowskiego nie było. Natomiast no, Sikorski, Sikorski triumfuje, no bo Sikorski właśnie, tak jak mówiłem, był tym kontrkandydatem, który miał szansę. On miał szansę przejąć część elektoratu tak zwanej prawicy, byłby pod każdym względem lepszym kandydatem tego obozu zdrady, bo nie dałoby mu się na przykład zarzucić, że jest szkopskim kretem. O ile Trzaskowski, takie są ustalenia, nie moje, że przez swojego zastępcę Olszewskiego był jakoś tam sterowany przez, no, wtedy, kiedy ten człowiek był ambasadorem niemieckim w Polsce, przez Arndta Freitaga von Roringhoven, To był ambasador i jednocześnie najprawdopodobniej szef tutaj działań wywiadowczych w Polsce. Rzadka, rzadki wypadek, żeby ambasador sam osobiście, ale to zdarza się oczywiście, zdarza się, że szefem wywiadu w danym kraju obcym zwykle jest tam ktoś, jakimś rezydentem jest zwykle jakiś tam, jakiś tam drugi sekretarz czy ktoś taki. Natomiast w tym wypadku ambasador, który jest człowiekiem wywiadu oczywiście, sam to prowadził w Polsce te różne działania, no i Trzaskowski miał rzekomo, nie wiem, czy to jest udowodnione, przez tegoż Michała Olszewskiego być sterowany bezpośrednio z Niemiec. No natomiast tam są różne jeszcze inne teorie, że przez Tuska, także Tusk był tym drugim kanałem, który tam Trzaskowskiego jakoś ustawiał w kierunkach pożądanych przez niemiecki wywiad, czy niemiecką elitę polityczną. No, Sikorski Radek, jak wiadomo, jest byłym obywatelem brytyjskim, no i to jest inny kierunek zupełnie, inny wywiad. No także szkopskim kretem nie jest na pewno. No a tutaj, jak wiadomo, w Polsce wmawia się nam, że to Niemcy nam bardzo grożą. To jest takie budowanie antagonizmu polsko-niemieckiego. Nie trzeba go budować, bo on oczywiście jest stary i silny, ale na tych antagonizmach polsko-niemieckim czy polsko-rosyjskim no, budują, budują wrogowie, którzy chcą rządzić wszystkimi naraz, tak? Nasi wspólni wrogowie tak naprawdę i Niemców, i Polaków. Śmieszne takie historyjki są o tym, jak to bracia Kaczyńscy, czy później już tylko jeden brat Kaczyński, uwierzyli w to, że są tutaj, mają jako, jako, jakąś misję z Ameryki, żeby trochę tak przy tych Niemców przytemperować w Europie. No a nie mieli takiej misji, uwierzyli w to, ale nie mieli takiej misji, bo ich misją było tylko trochę podszczypywać Niemców tutaj. No i tutaj te, to temperowanie Niemców, nieskuteczne oczywiście zupełnie, budziło niesmak w, we władzy, wśród funkcjonariuszy władzy za oceanem. No więc Sikorski nie jest kretem niemieckim, no mógł wygrać, nie wygrał, nie wygra już. Może kiedyś jeszcze zresztą wygra, nie jest taki bardzo stary, jest chyba rok starszy ode mnie zaledwie, no ja jestem całkiem młody, tak się czułem do niedawna, już teraz nie bardzo tak się czuję. Ciekawe, czy Sikorski czuje się młodo. Na wszelki wypadek, proszę Państwa, i to tak trochę kieruję w, ku działaczom partyjno-politycznym, bo wiem, że ten i ów czasem mnie słucha, no więc skieruję ku niemu to. Warto już tak myśleć, a nawet układać listy wyborcze, bo wśród scenariuszy są wybory sejmowe i senackie jeszcze w tym roku całkiem możliwe.
No a to proces tworzenia takich list no jest, no nie, nie jest tak, tak raz, dwa, raz, to, to, to nie jest szast prast. Listy wyborcze na jesień, żeby nie było powtórki z Leppera i Kukiza, którzy, no Lepper w dwa tysiące pierwszym, potem w dwa tysiące piątym roku, Kukiz w dwa tysiące piętnastym nałapali przypadkowych kandydatów, dobranych wedle jakichś, jakichś kompletnie niejasnych kryteriów, zwykle na zasadzie, że ktoś się przepchnął albo ktoś zapłacił. No u Leppera to te pieniądze grały dużą rolę. Pamiętam, pamiętam, miałem kandydować do Europarlamentu od Leppera. Opowiadałem tu historię o tym, jak nie skorzystałem z haków na świętej pamięci Andrzeja Leppera, no i w związku z tym nie, nie kandydowałem. No albo ktoś się komuś spodobał, tutaj wspominam działalność psychiatry już zapomnianego, ale no, myślę, że tubylcy, bywalcy polityczni pamiętają wciąż psychiatra Szczuciński, który sobie dorobił drugi człon nazwiska Kukiz i tam pilnował, kto będzie na listach wyborczych ruchu Kukiza w dwa tysiące piętnastym roku. No, skończyło się na tym, że trafiły tam różne postacie, nie dość, że tam no, barachło polityczne i tak zupełnie do niczego, to do tego jeszcze nielojalni. No i podchodzili tam Kukizowi, a on niespecjalnie zresztą o nich zabiegał. Bo kandydaci, czy potem posłowie mogą być różni, mogą być bezwarunkowo lojalni, to niektórym bardzo odpowiada, na przykład tak było przy Kaczyń-, u Kaczyńskich zawsze. Mogą być warunkowo lojalni, mogą być nielojalni. Ja nie wiem, kto jest najlepszy, kto najgorszy, zależy dla kogo. Ja mówię o sobie, no może niepotrzebnie o sobie, ale wiem, jaki ja sam jestem. Wiem, jestem lojalny warunkowo, to znaczy jak ktoś jest wobec mnie lojalny, to jestem lojalny, jak ktoś nielojalny wobec mnie jest, to ja też no, nie wypowiadam lojalności, tylko po prostu działam tak samo jak mój partner. O czym przekonał się na przykład właśnie świętej pamięci Lech Kaczyński i był tym zaskoczony. No, po prostu w, w tej mafii obowiązywała zasada lojalności w jedną stronę. Na, naczelny gangster, prawda, robi co chce, no a reszta ma go słuchać, jak on ich tam zgnoi, wbije sztylet w plecy, no to mamy być uśmiechnięci, tak, i dalej go wielbić. No i stąd teksty tam Lecha Kaczyńskiego, prywatne oczywiście, no ale docierały do mnie, że wbijam mu nóż w plecy, no, znaczy, że jak ktoś tam się ze mną będzie kolegował, no to ja mu wbiję nóż w plecy, no że nie tylko on tak, tak powtarzał, no bo po prostu są ludzie, którzy uważają, że taki ja to mam być lojalny wobec niego zawsze, mam mu lizać stopy, no a on może ze mną robić co chce. No to tak u mnie nie działa. Więc on właśnie, to on, Kaczyński wbił, wbił, wbijał mi nóż w plecy i wielu innym.
czego byłem świadkiem i mógłbym też opowiadać różne historie, no ale po co, to on już nie żyje tyle lat. Ja się oczywiście tutaj mówię o sobie, ale nie upominam się o żadne posady, dla jasności. Na szczęście na starość tego nie potrzebuję, mam inne cele w życiu, inne sposoby na życie, ale też mówię o tym, że w tej, w tym procesie tworzenia list wyborczych, no tutaj można się domyślić, do kogo kieruję te, te uwagi. Trzeba by zastanowić się nad, nad tym, kogo tam chcemy naprawdę, jaką kategorię, co chcemy z tymi ludźmi osiągnąć, tak? Czy to jest, czy to ma być jakaś taka masa, ma taki taran, prawda, do załatwiania spraw, czy to ma być grupa intelektualistów, którzy wszystko wiedzą lepiej i no, takich trochę jak ja na przykład. W związku z tym też z nimi niekoniecznie można wiele wygrać, no bo będą tam mędrkowali, no czy jakich, jakichś jeszcze innych. A boję się, że tak naprawdę to, to układanie list i tak się tak za bardzo nie uda, bo przecież my nie mamy <laughs> dobrych ludzi do, do polityki. No nie mamy za bardzo dobrych ludzi do polityki, każdy ma masę błędów, ale tak naprawdę tam, gdzie są te elity polityczne, na przykład w Ameryce, wydawałoby się wykształcone, nieprzerwanie istnieją od setek lat, to tam też to tak za dobrze nie wychodzi, jak obserwujemy z bliska, znaczy ja z bliska, nie, znaczy nie z daleka, ale przez internet z bliska obserwuję kongres amerykański, no to tak naprawdę w tamtym systemie, który jest lepszy, to jest, to tam są jednomandatowe okręgi, tam w okręgach wygrywa ten, który naprawdę się stara i z demokratycznego punktu widzenia jest najlepszy, a nie nominat prezesa, a tam też wcale ci kongresmeni nie są jakoś dużo, dużo lepsi niż nasi posłowie i senatorowie. I na tym na dziś kończę. Jeszcze raz proszę o rzut oka na opis filmu, gdzie jest mój handelek, mój geszefcik ze z książkami i żegnam się z Państwem, prosząc o subskrypcję, zwłaszcza nowych widzów.